Boty przejmują Robloxa. Gry bazujące na popularnym serialu Squid Game biją rekordy popularności. Roblox w końcu zwiększa limit znajomych. Dzisiejszy odcinek będzie nieco krótszy ze względu na brak większych nowości w ostatnim czasie. Powoli jednak nowe zmiany na Robloxie zaczynają się rozkręcać, więc przyszłe odcinki powinny być już dłuższe. Z newsów z tego odcinka planuję również zrobić shorty oraz ogólnie zacząć wrzucać trochę filmów w tej krótszej formie. A wy zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, żeby nie ominęły was tego typu filmy w przyszłości. Oto 10 ostatnich subskrybentów, dzięki, że zdecydowaliście się zostać na dłużej, a my lecimy do pierwszego newsa. Boty od zawsze były problemem na Robloxie. Jednak nigdy nie było jeszcze takiej sytuacji, z jaką mamy do czynienia obecnie. Już pod koniec grudnia w najpopularniejszych grach na Robloxie zaczął być widoczny problem nieustannie rosnącej liczby botów. W styczniu problem ten stał się momentami nie do zniesienia. Wszystkie te botowe konta mają jeden wspólny cel: farmić w grach jak najwięcej przedmiotów i pieniędzy oraz przenikać pod mapę, żeby nikt im w tym nie przeszkadzał. Konta te następnie mogą być sprzedawane na czarnym rynku za niemałą ilość pieniędzy. Proceder ten jest na pograniczu legalności, a kupowanie kont jest niezgodne z zasadami użytkowania platformy, co może szybko doprowadzić do zablokowania użytkownika, który takie konto kupi. Nierzadko te konta botów pochodzą z wielkich farm boterskich, w których często są dziesiątki komputerów z włączonymi aplikacjami Robloxa, w których znajdują się skrypty dla tychże botów. To niestety tylko potęguje problem, zwłaszcza że farmy botów stają się coraz popularniejsze. Z 36 najpopularniejszych gier na platformie, aż 9 z nich ma dużą ilość botów. Są gry takie jak Pets Go, gdzie nie ma to aż takiego znaczenia, natomiast są też gry takie jak Murder Mystery 2, gdzie obecność botów uniemożliwia wręcz normalną rozgrywkę. Dodatkowo twórcy niektórych botów wymyślają dość kreatywne rozwiązania na skamowanie nieświadomych użytkowników poprzez pisanie wiadomości tak, żeby wydawało się, że została ona wysłana przez system. Nic takiego nie ma jednak miejsca, a jest to zwyczajnie sprytne wykorzystywanie czatu w grze. Sam Roblox oświadczył niedawno, że problem botów jest dla nich ważny i będą próbować coś z tym robić. Trzeba jednak mieć nadzieję, że nie zrobią tego po Robloxowemu i faktycznie problem zostanie przynajmniej zmniejszony. A wy mieliście styczność z takimi botami na Robloxie w ostatnim czasie? Czekam na opinię ekspertów w komentarzach, a my lecimy do następnego newsa. Całkiem niedawno swoją premierę miał drugi sezon popularnego serialu Squid Game, a hype na niego dobrze był widoczny również na Robloxie. Tylko w ciągu ostatniego tygodnia wszystkie gry bazujące na tymże serialu zdobyły ogromną popularność. Na ekranie widzicie teraz statystyki jednej z nich, którą zresztą możecie również oglądać w tle tego materiału. Podczas ostatnich 2 tygodni powstało również wiele nowych tego typu gier na Robloxie, które również zaczęły zdobywać niemałą popularność. Całość wydaje się być większa niż to, co miało miejsce podczas premiery pierwszego sezonu. No i zobaczymy, ile ten wzrost popularności się utrzyma. Napiszcie w komentarzu, czy graliście w jedną z tych gier na Robloxie i jak oceniacie gameplay w nich. A my lecimy do następnego tematu.
Od kilku ostatnich odcinków przewija się temat zmiany ilości możliwych do dodania znajomych na Robloxie. Po około miesiącu od rozpoczęcia fazy testów w końcu Roblox zdecydował się udostępnić opcję posiadania aż 1000 znajomych dla wszystkich. Zmiana ta z pewnością ucieszy użytkowników, którzy chcieli mieć dużo znajomych, ale wcześniej musieli jednak usunąć kogoś, aby móc dodać kogoś innego. Zatem wielkie propsy dla Robloxa za dodanie tego. Napiszcie w komentarzu, jak oceniacie tę nowość, a my lecimy do zakończenia. Dzięki serdeczne za oglądanie tego odcinka. Wybaczcie za nieco mniej newsów dzisiaj i za taki krótszy format, ale też nie było ich jeszcze zbyt wiele do nagrania. W następnym odcinku powinno być ich już dużo więcej, a jeżeli nie chcecie przegapić tego typu odcinków w przyszłości, to zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję, jeżeli ten film przypadł wam do gustu. Dzięki za oglądanie, słyszymy się już w następnym odcinku i cześć!